A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi. W dzisiejszym odcinku mamy kolejny odcinek z przebieranek i będziemy się dzisiaj przebierać za różne tego typu, raczej jedną osobę, którą w sumie było bardzo dużo w tego komentarzach. Każdy mnie prosił, Mendi, nagraj to, nagraj to, no i postanowiłem, że to nagram. Ale, drodzy widzowie, teraz każdą przebieranką będziemy mogli wygrać, także wy będziecie mogli wygrać Robuxy. Tak jest. Będziecie mogli wygrać tyle Robuxów, ile będzie kosztował dany skin. Czyli dzisiaj przebierzemy się za daną postać, tyle Robuxów wydamy, tyle wy jeszcze będziecie mogli Robuxów wydać i na przykład kupić tam strój. Więc czym będziemy więcej na Robuxów wydawać na jakiś ten, tym jeszcze więcej będziemy wydawać dla was, więc zobaczymy sobie, jak to ogólnie będzie szło. Drodzy widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu, dzwoneczku, bo tylko te osoby, co mają lajka, suba i dzwoneczka, wygrywają. Więc like, sub i dzwoneczek obowiązkowy, bo tylko te osoby wygrają. Tak jak jest zawsze na początku filmu, te rzeczy trzeba zrobić, wtedy możecie wygrać. I za kogo dzisiaj przebieramy się? Obecnie nad moją głową. Mamy Purple Guys FNAFa. W ogóle nie wiem, pełno było chyba z ponad 30 komentarzy przeczytałem, że Purple Guys FNAFa chcecie, więc no, myślałem, kurczę, tak widzowie go chcą. To myślałem, że w sumie, no, trzeba by było chyba go zrobić, co nie? A, no dobra, no to będę go robił. Pomyślałem sobie tak, Purple Guy. Weźmiemy sobie katalog, to powiedziałem, że czy coś będzie i patrzymy, widzimy, że ciężko znaleźć coś Purple Guy'a jakiegoś. No ciężko, ciężko coś znaleźć do Purple Guy'a, ponieważ on bardziej z policyjnym tutaj, widzicie, z tym tutaj takim, no ciężko coś było dla niego znaleźć, ale po przeszukaniach, no nie będę go szukał tu, no bo tutaj go raczej nie znajdziecie. Udało mi się ze znajomymi znaleźć specjalną czapkę dla Purple Guy'a. Mamy Purple Security Cap. Jak ona wygląda bez naszych włosów? Zobaczcie. Idealnie chyba będzie pasować, co nie? Idealnie. Ideolo. I tu wygląda, że jest chyba ok. I ona kosztuje 50 robuxów, więc już 50 robuxów dla was. Więc no, 50 robuxików dla was, więc no, już ładna sumka. Więc piszcie swoje niki w komentarzach i suba, lajka zostawiacie. Swój nick musi być w komentarzu, bo taką osobę wylosuję, musicie być na grupie Rabman Studio. Także będzie w opisie, wszystko w opisie. Kupujemy. Bye. Okej, no i teraz w sumie pomyślałem, że on jest cały fioletowy. To załatwimy sobie w kolorach skór skinów. Ale pomyślałem w sumie, że lepiej będzie też zrobić je to ubraniami, żeby wam dać więcej Robux dla was. Więc myślałem sobie tak, piszę Purple Guy i przechodzimy do katalogu. Jak widzicie, no tu mamy bardziej takie itemki, jakieś takie więcej. Wchodzimy w kategorię shirty i wchodzimy w Purple Guy. Purple Guy. I mamy, zobaczcie, mamy idealne Purple Guyowe te koszulki. No za 5 Robuxów, za 14. No już wiadomo, kupię raczej tą najtańszą, ale dla was także Robuxy polecą. Mi się ta podoba. Jakaś tu z tych. Ja mam jakieś... Tu, dobra. Purple Guy, Purple Guy, jest, jest, jest. Mamy taką. No ma tu czarne takie na dole, widzicie? Może jakiś bez tego czarnego by było dobrze. Nie, wszystkie mają czarne. No dobra, to weźmiemy z jakoś tych czarnych. Cały czas macie go nad głową mojego, no dobra. To lecimy z tym. I kupujemy za 5 Robuxów. Mamy. Mamy. Lecimy teraz dalej. Myślałem teraz jakieś spodenki. Spodenki, jak widzicie, tu są na razie shirty. Lecimy w pancy. I lecimy w Purple Guya. Purple Guya. I patrzyłem jakieś pancy. Jest to bardzo łatwo zdobyć. Pancy jest bardzo łatwo zdobyć, fioletowe, zwykłe. Ja wpadłem na pomysł takie, one idealnie pasują do tych, co mam. Więc 10 Robuxów, były tańsze, ale niech będzie dla was więcej Robuxów. Więc ile będzie Robuxów dla was? Więc teraz widzowie, piszecie teraz swój nick w komentarzu i będzie Robuxów dla was 50 plus 5, 10, czyli 65 Robuxów dla was. Piszcie w komentarzach swoje niki. Jakaś osoba zostanie wylosowana. Ja będę losował na live'ach komentarzy, więc trzeba pisać. Dobra. Przechodzimy teraz do awataru i lecimy sobie robić naszego skina i zaraz zobaczymy, jak on wygląda jeszcze w grze. Dobra, mamy Purple Guy'a. Purple Security Cap. A nie, czemu nie ma mojej postaci? Jest. Purple Security Cap. Nakładamy. Tylko włosy, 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 włosy. Pozbywamy się włosów. Pozbywamy się włosów. I dajemy jeszcze, dobra. Musimy się pozbyć jeszcze maseczki. I musimy nałożyć teraz nasze koszulkę i spodenki. Dobra. I no nie będziemy wyglądać jak jeszcze Purple Guy. Nie będziemy wyglądać jak Purple Guy, ponieważ no będzie nam brakowało jeszcze czegoś. No jak wyglądamy teraz? Proszę się załadować tutaj, gierko. Gierko. No nie, czy wy też tak macie taki problem z ładowaniem się Robloxa? To jest straszny problem po prostu. Ja tego nie rozumiem. Czemu to tak jest? Może odświeżę stronę. O. Teraz chyba jest tak najszybciej, jak się odświeża stronę. Okej, mamy już naszego Purple Guy'a, takiego słabego jeszcze. Dobra, czy mamy jakąś twarz, która by do niego pasowała?
Purple Guy, tu patrzcie, tu nad moją głową jest takie otwarte usta, szeroko, oczy z takimi białkami. Otwarte usta szeroko, to bardzo pasuje, ale jest za kolorowa, tu powinno być bardziej czarne. To mamy idealnie. Idealnie pasujące. Bo tam bardziej się cieszy, a tu mamy złośliwego, ale będziemy mieli takiego strasznego. Będziemy mieli takiego strasznego naszego... Ale to chciałem. Dobra. Cały Roblox, cały Roblox. Żeby cokolwiek zrobić, trzeba naprawdę się namęczyć. Dobra, i sprawdzimy sobie teraz jest. A, jeszcze to wszystko, dobra. No i chyba już działa, co nie? Tak jest. No i teraz wchodzimy w body, skin tone i fioletowy. Taki będzie chyba dobry, czy nie będzie dobry? Otwierzamy stronkę i sprawdzamy, czy skin tone się zgadza. Nie, body skin tone. O, i teraz. Proszę, no pokoloruj mnie chociaż, pokoloruj mnie, no tego Purple Guy'a. Chcę być Purple Guy'em idealnym, nie jakimś takim podrabiańcem. No i teraz musimy pokolorować i wtedy będzie git. Dobra. Otwierzamy stronkę, bo wtedy na 100% wchodzi. I czy jesteśmy Purple Guy'em, czy nie jesteśmy Purple Guy'em? O nie, znikliśmy z planszy, zmiotło nas z planszy. Dobra, wiecie co? Nie, ja to zachowam dla siebie. Idziemy teraz w jakąś gierkę. Wiecie co? Ja myślę, że fajnie było to jednak przetestować w jailbreak. I wejdziemy na jakiś publiczny serwerek. Sprawdzimy, jak ludzie zareagują na Purple Guy'a na jakimś publicznym serwerku, na jakiejś publicznej gierce. Czy spodoba mi się Purple Guy, czy jednak im się nie spodoba. Aktualnie włączamy, cały czas macie Purple Guy, jak wygląda nad moją głową. Policyjka. O nie, to wygląda bardziej na niebieskie. Moja skóra bardziej wygląda na Purple Guy'a niż to, ale zrobię jedną ciekawą rzecz. Widzowie, patrzcie teraz na to. Mamy coś takiego. A ciekawe, czy mi się uda w ogóle to zrobić, bo myślę, że może mi się to nie udać, ale sprawdzimy. Dobra, sprawdzamy, czy się to uda zrobić. O nie, bo jak mamy bez skina, to jesteśmy bez skinowcy. <laughs> Ale no przy Purple Guy, no prawie się udało, prawie się udało, prawie się udało, no. Nie do końca tak jak chciałem, ponieważ może w tamtym świetle to tak źle wyglądało. Ale mamy Purple Guy, musiałem to też mieć tutaj. Skin. Troszeczkę źle może dobrałem moim zdaniem kolory.
Może troszeczkę źle dobrałem kolorki. O, teraz już bardziej pasuje do Purple Guy'a. Zobaczcie. <laughs> Teraz już bardziej pasuje do Purple Guy'a. Dobra, teraz dobrałem dobry kolorek. Możecie powiedzieć, jak wam pasuje taki Purple Guy? <laughs> Dla mnie jest w miarę okej. Ma tutaj swoją dwie oznaki, no nawet, zobaczcie, jedną, drugą. Czapeczkę policjanta. Tutaj twarz otwartą. Zobaczcie, czy to nie jest Purple Guy? <laughs> Mi pasuje. W ogóle widzowie dużo prosili, więc jest. Mi się podoba. Ci się też może podoba. Możesz napisać. 65 robuxów i tak dla was. Zobaczcie, on ma super zdolności, może chodzić po lampach. <laughs> A czy wy macie super zdolności? Nie wiem. O nie! Gonią mnie. Jak Purple Tomek, je. Zapraszam do mnie. Normalnie, Purple Guy prowadzi auto. Purple Guy prowadzi autko. Prowadzi. Cześć. <laughs> Cześć, cześć, cześć. Dobra, jesteśmy... Teraz już lepiej wygląda w tym skinie, więc ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Przepraszam za Purple Guy'a. Kto następny, piszcie w komentarzach. Na razie, trzymajcie się. Żółw dla was. Wow!